Cześć, nazywam się Kuba Nagórski i dzisiaj porozmawiamy chwilę o tym, jakich kanałów komunikacji używać, żeby skutecznie promować zajęcia pozalekcyjne dla dzieci. Temat trudny, temat złożony, temat wykraczający zdecydowanie poza sam internet, o którym teraz bardzo dużo się mówi, bo z mojej perspektywy na promowanie zajęć pozalekcyjnych musimy patrzeć dwukierunkowo. Z jednej strony oczywiście są to działania w internecie i o nich za chwilę będziemy trochę więcej mówić. Z drugiej strony natomiast są to działania w ramach takiego tradycyjnego marketingu, tradycyjnej komunikacji wykraczającej poza internet. I zaczynając od tych, które nie dzieją się w internecie, bo tam tych narzędzi mamy zdecydowanie mniej, musimy pamiętać, że w przypadku dzieci bardzo istotnym komponentem, który wpływa na to, jakie zajęcia wybierają, za jakie zajęcia płacą przede wszystkim, bo przecież o to nam chodzi, są rodzice. Myśląc o tym, jak dotrzeć do rodziców, musimy się zastanowić, gdzie ci rodzice przebywają, bo to jest zawsze jedno z podstawowych pytań, które należy sobie zadać. Gdzie my jesteśmy w stanie spotkać naszego klienta docelowego, naszą tak zwaną buyer persona. No i teraz naturalnym wydaje się, że pierwszym miejscem, gdzie możemy próbować sprzedawać zajęcia pozalekcyjne, są szkoły, do których uczęszczają dzieci. Natomiast nie wszystkie szkoły chcą godzić się na to, żeby, żeby aktywnie promować jakiekolwiek zajęcia pozalekcyjne. Warto to sprawdzać. Spotykałem się już z sytuacjami, gdzie szkoły współpracowały z różnymi partnerami, którzy promowali zajęcia dla uczniów tych szkół. Natomiast warto też się zastanowić nad tym, gdzie ci rodzice spędzają czas. Poza tym, że czasami odbierają swoje dzieci ze szkoły, że pojawiają się na zebraniach, że tam mogą porozmawiać z nauczycielami. Warto pamiętać o tym, że rodzice też chodzą na przeróżne zajęcia pozalekcyjne i bardzo często prowadzą zajęcia pozalekcyjne, prowadzicie je i dla dzieci, i dla dorosłych. Więc też starajcie się wykorzystać to, że dorośli są obecni w waszych szkołach, w waszych placówkach, w miejscach, gdzie prowadzicie zajęcia, żeby porozmawiać z nimi o ich dzieciach. Natomiast przechodząc dość płynnie do tematu internetu, musimy pamiętać, że w dzisiejszych czasach prawie dziewięćdziesiąt procent populacji naszego kraju korzysta z mediów społecznościowych, więc niewątpliwie te media społecznościowe są tym pierwszym punktem styku naszego klienta z naszą ofertą. I mówimy tutaj o różnych mediach społecznościowych. My bardzo często, bazując na naszych doświadczeniach, na tym, co słyszeliśmy, co się działo przez ostatnie lata, fokusujemy się tylko i wyłącznie na ekosystemie Meta, czyli na Facebooku czy Instagramie. Natomiast musimy pamiętać, że średnia wieku mediów społecznościowych podnosi się ogólnie we wszystkich mediach społecznościowych i stąd zupełnie nie możemy zapominać o takich mediach jak TikTok, na którym rodziców jest coraz więcej. Oni tam wchodzą na początku, żeby zobaczyć, co tak bardzo fascynuje w tym TikToku ich dzieci. Natomiast okazuje się, że, że bardzo często w tego TikToka wsiąkają i też spędzają tam dużo czasu. A TikTok ma tą przewagę nad ekosystemem Meta, że mm, bardzo mocno wspiera budowanie zasięgów, czyli pozwala mu docierać do dużo szerszej grupy odbiorców niż ekosystem Meta, który jakby dzięki czy poprzez swoje algorytmy w bardzo mocny sposób ogranicza nam możliwość docierania do ludzi za darmo.
E, powiedzieliśmy sobie o Mecie, powiedzieliśmy o TikToku. Na pewno nie możemy zapominać o kanałach tych bardziej profesjonalnych, gdzie ci rodzice spędzają czas. Czyli pytanie, czy warto na przykład pochylić się na, nad LinkedInem. LinkedInem, czyli platformą, która służy do, głównie do komunikacji biznesowej, do szukania pracy. Jest tam społeczność ludzi, którzy są aktywni zawodowo i tam wymieniają się informacjami, zdobywają wiedzę. Natomiast pytanie też brzmi, czy człowiek, który jest prezesem firmy, człowiek, który jest pracownikiem, nie jest też rodzicem. I być może czasami, brzydko mówiąc, zaatakowanie takiego klienta naszego docelowego w miejscu, gdzie on się tego do końca nie spodziewa, nie jest dobrym rozwiązaniem, no bo tam ta konkurencja wcale nie jest aż tak, aż tak duża. Więc ja uważam, że też warto próbować takich kanałów, które są mniej oczywiste. Spotkałem się nawet z sytuacją, gdzie szkoła językowa promowała się na Tinderze, ale nie będę wchodził w szczegóły. Więc na pewno ten podział na, na, na digital i działania, i działania tradycyjne jest istotny. Z perspektywy tego digitalu oczywiście nie tylko media społecznościowe. Pamiętajcie o tym, że tak naprawdę większość podmiotów, zanim klient zdecyduje się na ich ofertę, jest googlowana, czyli sprawdzana w wyszukiwarce. I w związku z tym warto posiadać chociażby prostą, ale jednak jakąś stronę internetową. Niekoniecznie musi być to rozbudowane narzędzie budowane przez super dużą zewnętrzną agencję, która, która weźmie od Was za to kilkanaście tysięcy. Są narzędzia, które pozwalają generować proste strony, na przykład landingi kropka p l, gdzie de facto sami nie mając kompetencji, nie mając kompetencji koderskich czy, czy graficznych, jesteście w stanie z gotowych modułów sobie poskładać prostą stronę internetową, którą prezentujecie, sprzedajecie swoje, swoje usługi. A co zrobicie później z tym, z tymi działaniami w internecie, to jest wasza sprawa, bo oczywiście tych narzędzi jest cała masa, no bo mówiąc o mediach społecznościowych możemy mówić o działaniu organicznym, ale możemy też mówić o działaniu płatnym. Czyli wy decydujecie o tym, czy chcecie zainwestować pieniądze w reklamę, no i niewątpliwie reklama jest opłacalna, niezależnie od tego, o którym kanale mówimy, bo dobrze zainwestowane pieniądze w reklamę pozwalają wam dotrzeć do bardzo jasno sprecyzowanej grupy docelowej. Oczywiście pod warunkiem, że wy jesteście w stanie tą grupę bardzo jasno i precyzyjnie określić, żeby nie strzelać, nie strzelać byle gdzie, tylko bardzo dobrze celować w ludzi, którzy was interesują. No i ta reklama jest dostępna i na Facebooku, i na Instagramie, i na TikToku, i na LinkedInie, i na YouTubie, więc de facto każdy kanał, z którego będziecie korzystać, daje wam możliwość wsparcia tego zasięgu organicznego komunikacją płatną. Podobnie ze stroną internetową. Wy możecie po prostu ją postawić i dać się znaleźć w wyszukiwarce, no ale możecie tą stronę wspierać Google AdWords, czyli narzędziami płatnymi Google'a. Większość małych firm na początku od Google'a dostaje, dostaje jakieś tam niewielkie granty czy, czy discounty na, na promowanie się, czyli za każde na przykład wydane dwieście czy trzysta złotych jesteście w stanie dostać voucher na kolejne dwieście czy trzysta złotych, czyli podwoić swój budżet reklamowy. Możecie korzystać z pozycjonowania. Kolejny dość szeroki temat, gdzie, gdzie możecie nawet dobrze pisząc treści na waszą stronę doprowadzić do tego, że ona będzie wyżej w wynikach wyszukiwania. Zmierzając jednak do podsumowania, chciałem wam powiedzieć, że nie ma jednego kanału, który najprawdopodobniej skutecznie będzie w stu procentach sprzedawał wasze, wasze usługi czy wasze zajęcia pozalekcyjne. Żyjemy w czasach wielokanałowych, w czasach, kiedy dominują strategie transmediowe, czyli wykorzystanie wielu kanałów jako punktu styków, jako punktu styku z naszym klientem. W związku z tym to, że klient zobaczy Was pierwszy raz na Facebooku i tam rozpocznie się ten proces budowania zainteresowania Waszą usługą, nie oznacza, że też przez Facebooka to sfinalizuje. On być może będzie musiał zobaczyć Was jeszcze na LinkedInie, później trafić na Waszą stronę, wyedukować się trochę w tym, co robicie, poczytać o Was, czyli, czyli przeczytać jakiś content, który stworzyliście na Waszej stronie i dopiero wtedy będzie podejmował decyzję zakupową. W związku z tym skupcie się na tym, żeby zbudować sobie taki proces obsługi klienta, żeby poprowadzić go przez tą komunikację jak po sznurku, żeby doprowadzić go do finalnej decyzji zakupowej i podjęcia decyzji, że chce swoje dziecko wysłać do Waszej szkoły czy do Waszej placówki.